Jak usprawnić nadawanie uprawnień pracowników w firmie w Gratyfikancie nexo PRO? Jeśli w firmie jest wielu pracowników i chcesz przypisać im odpowiednie uprawnienia zgodnie z wykonywaną przez nich pracą, to Nexo w wersji Pro jest jedynym słusznym wyborem. Na początku zacznij od zdefiniowania ról. W tym celu przejdź do ewidencji dodatkowych, konfiguracja, role użytkowników. Wybierz Dodaj i na początku uzupełnij pole nazwa. Odbieranie uprawnień odbywa się poprzez odznaczenie pola, a po odpowiednim odfiltrowaniu danych możesz skorzystać z przycisku Zaznacz, odznacz wszystko. Po odebraniu odpowiednich uprawnień wybierz Zapisz. Od tej chwili podczas dodawania oraz edycji użytkowników możesz przypisać ich do nowo utworzonej roli, co oznacza, że będą posiadali tylko uprawnienia zgodne z rolą. Dodatkowo możesz indywidualnie nadać oraz odebrać inne uprawnienia. Dzięki rolom oszczędzasz czas, ponieważ nie musisz nadawać poszczególnych uprawnień kolejnym pracownikom.